Cześć, nazywam się Marcin Osman, jestem przedsiębiorcą i prowadzę swój sklep pod adresem o s m power kropka p l i chcę opowiedzieć Ci o niezwykle ważnej usłudze stworzonej dla polskiego świata e-commerce o nazwie Furgonetka Zwrot. Dobrze wiesz, jak bardzo ważne jest to, żeby klient mógł gładko przejść przez cały proces zamawiania towaru. Ale czy wiesz, ilu klientów tracisz, jeśli nie dbasz o odpowiednią opiekę posprzedażową? Nie mam tu na myśli rabatu na kolejne zamówienie czy pięknego newslettera, ale umożliwienie klientowi dokonania bezpiecznego i prostego zwrotu towaru, jeśli zdecyduje się na zwrot produktu, który u Ciebie zamówił w sklepie. Dlaczego jest to aż tak ważne? Z ankiety przeprowadzonej przez firmę Furgonetka wynika, że ponad osiemdziesiąt dwa procent konsumentów deklaruje, że chętnie dokonuje zakupów na tych platformach, które mają już zautomatyzowany proces zwrotu. Czy wiesz, o jakich platformach mowa? Na pewno ich znasz, bo są to giganci na rynku sprzedaży internetowej. Natomiast gdy mechanizmu łatwych zwrotów nie ma, potencjalny klient się waha przed dokonaniem zakupu i możesz nawet go stracić. Dlaczego klient powinien móc w łatwy sposób zwrócić towar? Bo chciałby mieć komfort, że w razie gdyby na przykład nie trafił z rozmiarem, może ten towar bez problemu łatwo, szybko zwrócić. A jak wygląda sytuacja w większości sklepów internetowych? Mnóstwo formalności, pisania maili, wypełniania papierowych formularzy, dużo pracy dla Ciebie i dla klienta, zero automatyzacji. Z myślą o takich sklepach internetowych, które chcą iść z duchem czasu i rozwijać się na rynku e-commerce, Furgonetka przygotowała bezpłatny moduł Zwrot, który umożliwia klientowi łatwe, intuicyjne dokonanie zwrotu towaru zamówionego w Twoim sklepie. W O S M Power kropka p l wdrożyliśmy i przetestowaliśmy takie rozwiązanie, więc opowiem Wam teraz, jak to działa. Z modułem Furgonetka Zwrot możesz w prosty sposób zintegrować Twój e-sklep, bez znaczenia na to, czy korzystasz z gotowego rozwiązania oferowanego przez znane polskie platformy do e-commerce, czy z customowego rozwiązania. W panelu online możesz skonfigurować najważniejsze ustawienia, takie jak adres zwrotu, czas na odstąpienie umowy i na zwrot pieniędzy. Możesz też zdecydować, czy chcesz zaoferować swoim klientom bezpłatny czy płatny zwrot. Na tej podstawie generowany jest dokument Polityka zwrotów, który jest już zweryfikowany przez prawników furgonetki, dzięki czemu Ty nie musisz się już tym zajmować. Następnie w witrynie sklepu udostępniasz podstronę zwrot, przenoszącą klienta do formularza, gdzie w kilku prostych krokach może odesłać zakupione produkty. Dzięki konfiguracji otrzymujesz informacje o każdym zwrocie i możesz nim zarządzać, monitorować, na przykład kwotę poszczególnych zwrotów, ich status oraz komentarze do zamówień i dowolnie je analizować i wprowadzać ulepszenia. Na każdym etapie otrzymujesz bezpłatne wsparcie furgonetki. Co zyskujesz? Bezpłatne narzędzie Furgonetka Zwrot da Ci pełną kontrolę nad całym procesem oraz możliwość analizy, dzięki czemu podniesiesz sprzedaż i zmniejszysz liczbę zwrotów. A przede wszystkim da Ci powracających i lojalnych klientów. A co zyskują Twoi klienci? Przede wszystkim gwarancję prostego i bezpiecznego przeprowadzenia ich przez cały proces zwrotu, co przekłada się na częstsze i większe zakupy. Użytkownicy Twojego e-sklepu będą mogli raz na zawsze zapomnieć o papierowych formularzach, czy też mailowym ustalaniu szczegółów zwrotu, czy innych przeszkodach, z którymi do tej pory musieli się mierzyć, gdy chcieli Zwrócić towar. Żeby zwrócić zakupiony w Twoim sklepie towar, wystarczą cztery proste kroki. Klient wchodzi na podstronę zwrot w Twojej witrynie, która przenosi go do panelu użytkownika. Po zalogowaniu się do panelu może zobaczyć wszystkie swoje produkty i wybrać te, które chce zwrócić. Następnie kilkoma prostymi kliknięciami uzupełnia prosty formularz, w którym wybiera na przykład sposób pakowania czy opcję wysyłki. Do dyspozycji ma szeroką ofertę przewoźników i teraz tylko wystarczy, żeby nadał paczkę. O każdym kolejnym etapie tego procesu jest informowany na bieżąco, między innymi o odebraniu przez Ciebie paczki, czy o tym, że zostały mu zwrócone pieniądze. Jak widzisz, moduł Zwrot od furgonetki pozwoli Ci w pełni zautomatyzować cały proces zwracania produktów. Będzie to ogromne ułatwienie zarówno dla Ciebie, jak i dla Twoich klientów, które być może przełoży się również na to, że będą robili większe zakupy. Jeśli kupujący zyskają jasną informację, że w razie potrzeby mogą szybko, łatwo i bezpiecznie wyklikać w kilku krokach zwrot niechcianych towarów, to zmniejszy to ich obawy przed finalizacją transakcji i szybciej dokonają zakupu. Być może kupią więcej, a z całą pewnością wrócą do Ciebie, aby realizować kolejne zamówienia właśnie w Twoim sklepie. Przetestuj moduł do zwrotów zupełnie za darmo i zobacz, jak automatyzacja spisuje się w Twoim biznesie. U mnie działa. Pozdrawiam, Marcin Osman.